Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. <clears throat> Dzisiaj sobie bronujemy pod siew. Nie będę tego prawił, bo to i tak jest sucho. A tak, aby tylko ruszyć tą ziemię trochę. Jak widzicie, będziemy sobie bronować piąteczkami ciężkimi. Takie pseudo-grudziąckie. Co to w ogóle jest przedsiębiorstwo przemysłu metalowego. Bo brona zębowa zawieszana Konar 2. Jakby się ktoś pytał. Typu 212 na 2. Waga 220 kg. Rok 1994. Także stary. Ale robotę jeszcze robię. Przed chwilą właśnie z pola wracam jednego. Tego, którego tymi bronami na dwa razy go brałem. A nawet jeszcze mniej, bo pole ma 9 metrów. Na brony na oko mają może z 5.
Trochę, jak widzicie, już są zużyte przez czas, bo to i tak pożyczane od sąsiada. A bronuję dlatego, no, dlatego, bo mówiłem już. To jest zapięte, to jest zapięte. Siał będę, nie wiem, może jutro, może w środę. Dzisiaj mamy poniedziałek, 23. Chyba tak. A i tak sieję tylko, aby posiać. Kończę, że tak powiem, z gospodarką na większą skalę, taka jak była w tamtym roku na przykład u mnie. Nie opłaca mi się to, także nie będę w to pakował pieniędzy. Teraz tak posieję, żeby sobie rosło. A posieję prawdopodobnie żyto, bo mam najwięcej. Latam se trójeczką. Też można by trochę cięgło skręcić, bo tamta jest, nie wiem, czy wygięta, czy co. Tylko za bardzo ją dociska, szczególnie tu jest jeszcze wyżej. Może tak. Zostawimy. Nagrywa się? Nie widzę. Nagrywa. Trójka i ogień.
Nie odzywam się, bo nie mam zamiaru się wydzierać, głos zdzierać, wdychać ten kurz, bo jak też widać jest konkretnie sucho.
Ostatni deszcz padał w sobotę chyba w nocy, z piątku na sobotę. No to co to jest? Spadło tam może z 5 litrów, to całkiem masakra. Tutaj ładnie poprzeczek nawet wyszedł od rany. Wiadomo, że to sam piach jest, ale poświęcenie było w lesie, bo nie chce mi się gałęzi obcinać. No jeszcze gałąź się utrzymała, no. O. Fu. Władek sobie na razie ładnie chodzi. Ostatnio akumulator jeszcze z tatą wymieniliśmy, bo nie chciał w ogóle palić. Trzeba było go na kable od samochodu, ewentualnie na zaciąg. Nie chciał palić, wymieniliśmy akumulator. Też naużywany. To jest sklep okoliczny. Miał akurat ten, pojechaliśmy, wymieniliśmy go i coś mi tu nie pasuje. To chyba tak musi być. Trochę nie bardzo, ale dobra. Tu. Na razie się wszystko chyba trzyma. Masakra jest w ogóle. O. Z 15 cm wchodzi w piąch. Tu jest ładnie równo zaorane. Tam było twardo, bardzo twardo. A tutaj tak jak na stole prawie.
Tu w ogóle Ernest ze swoją glebogryzarką był tak, że trochę mi tu porobił, bo tu maliny były. I było dużo syfu.
Tutaj też było bardzo twardo, pługi nie chciały wchodzić, skrawały po 5 cm maksymalnie. Twardo w dołeczku, twardo. Też mi wajcha nie odbiła. Ogólnie chyba nie ma co tu więcej pokazywać, bronowanie jak bronowanie. Tego vloga chyba zrobię razem z sianiem, bo to nie ma co dzielić. To akurat trzeba wyjść. Nie ma co dzielić, akurat będzie jeszcze sianie. Siania też nie będzie dużo. Może wam nagram na tym polu, a może na którymś z pozostałych dwóch. Także co, do następnej części albo na razie.